Rozdział pierwszy. Człowiek z cieniem. Polska, początek lat dziewięćdziesiątych. Niedawna transformacja ustrojowa sprawia, że to czas chaosu i nagłych, gwałtownych zmian. Jestem dzieckiem, które zaczyna poznawać świat. Oprócz miłości, radości i zachwytu, szybko poznaje również przemoc. W tych latach jest zupełną normą, jej stosowanie jest powszechne. Władza wykonawcza luźno interpretuje prawo i chętnie stosuje przemoc w celu podporządkowania sobie woli obywateli. Milicjant bijący obywatela długą, gumową pałką to obraz, który jednoznacznie kojarzy się z czasami Solidarności w Polsce. W rodzinie kary fizyczne czy bicie dzieci było normą. Często dochodziło również do aktów przemocy pomiędzy małżonkami. Brak społecznej świadomości o przemocy domowej łączył się z niską skutecznością służb. Policja często nie podejmowała interwencji na zgłoszenia dotyczące awantur w domu. Niewiele zmienia się, gdy wkraczam w wiek szkolny. Wśród nauczycieli nadal panuje przekonanie, że ciągnięcie za ucho lub bicie po dłoniach linijką jest normalną metodą wychowawczą. W szkołach i na podwórkach panuje kult siły. Największym kozakiem jest ten, kto jest najsilniejszy i najlepiej się bije. Cieszy się największym respektem do momentu, dopóki komuś innemu udało się strącić go z tronu. Prawo dżungli. Normalną interakcją między chłopakami są tak zwane solówki. To uzgodniona przez obie strony walka, która ma rozwiązać powstały między nimi konflikt. Często zdarza się, że walki największych zakapiorów obserwuje dosłownie cała szkoła. Chłopcy umawiają się co do zasad i miejsca pojedynku. Najczęściej odbywają się na boiskach, czasami w lasach lub parkach. Wymaga to nieco twórczej inwencji, by świadkami walki nie stali się nauczyciele czy inni dorośli. Między uczestnikami takich walk panuje niepisany kodeks, którego główne zasady to: nie donosimy nauczycielom ani innym dorosłym. Bijemy się do momentu, aż ktoś powie stop. Czasami przeciwnicy uzgadniali również, że nie będą atakować, kiedy oponent trafi na ziemię. Wtedy walka była zatrzymywana, uczestnik wstawał z ziemi i kontynuował. W tych czasach tworzą się również pierwsze ekipy rówieśników. Niektóre z nich przetrwają lata i ewoluują w wysoce zorganizowane i prężnie działające organizacje o różnym charakterze. Najmocniejsze przyjaźnie zawiązują się często między najzacieklejszymi wrogami, którzy kiedyś wymieniali pięści w solówce. W latach podstawówki i gimnazjum nie biorę udziału w zbyt dużej ilości bójek. Częściej trzymam się raczej z boku i wolę zajmować swoimi sprawami. To czasy, w których bardziej interesują mnie książki przygodowe, oglądanie drużyny A w telewizji i wchodzenie na drzewa. Dopiero gdy ktoś wchodzi mi w drogę, w jakiś sposób skrzywdzi lub zaszkodzi, atakuje.
W tym okresie jestem raczej wątłej budowy, nie wyróżniam się fizycznie. Potrafię jednak być bezwzględny i nie cofam się przed użyciem brutalnych metod. Jeśli ktoś dominuje mnie fizycznie, atakuję genitalia, oczy, ciągnę za włosy. Jeśli zachodzi konieczność, używam do obrony narzędzi. Podczas jednej z konfrontacji ranię kolegę z klasy, atakując go piłkarskim butem z metalowymi korkami. Jest dużo większy i silniejszy, jednak udaje mi się odeprzeć atak i sprawić, że to on wraca do klasy z płaczem i krwawymi plamami na koszulce. W tamtym okresie korzystanie z przemocy nie było dla mnie ekscytujące. Było koniecznością. Nie miałem wpływu na okoliczności, w jakich dorastałem. Nieświadomie podjąłem wybór. Jeśli zajdzie konieczność, nie pozwolę nikomu, by mnie skrzywdził. Przemoc staje się dla mnie narzędziem, które zapewnia mi poczucie bezpieczeństwa. Do dziś pamiętam otrzymany cios, który zmienia moją perspektywę. Mam trzynaście lat. Jest gorący, letni wieczór. Lokalna impreza. Ludzie w różnym wieku. Dzieciaki po kilkanaście lat, trochę dorosłych. Większość osób kompletnie pijana. Część tańczy na sali w rytm Hit My Heart Benassiego. Część spędza czas na zewnątrz. Rozmawiają, piją alkohol, wygłupiają się. Kończę rozmowę ze znajomym i odwracam się w tył. W tym samym momencie widzę przed oczami jasny błysk.